Kolejny finał wrocławskiego nurtu basketu amatorskiego rozpoczęła już tradycyjnie rywalizacja specjalistów rzutów za trzy punkty. Zaprezentowali niemałe umiejętności, ale liczna publiczność czekała przede wszystkim na atrakcję numer jeden wieczoru. Mecz Malfarbu z H o miano najlepszej drużyny WRONBA ostatniego sezonu.
Jak zaczynaliśmy pięć lat temu, to troszeczkę było tak bardziej, e, znaczy to amatorska nazwa, to pasowała idealnie. Myślę, że teraz e, tu się taka nitka profesjonalna wdała w to, że zespoły są, przygotowują się, żyją tym i to jest chyba najważniejsze. Ja myślę, że WRONBA bardzo dobrze się, że się nie rozwija w tym kierunku, że, e, że zawodnicy nie otrzymują tutaj pieniędzy za, za grę, choć wiem, że w różnych ligach w Polsce właśnie jest z tym różnie i to nie jest, nie jest dobry objaw. Ale myślę, że przyszłość jest taka, że będzie coraz więcej zespołów. W zaplecze trzecia liga czterdzieści osiem drużyn, druga liga czternaście drużyn i ten czub będzie się kształcił w ten sposób, że, że my powoli tutaj będziemy przerastać, myślę, poziomem trzecią ligę, tą państwową i to będzie się gdzieś ustatkuje na poziomie dol-, dolnych, takich poziomem, dolnych rejonów drugiej ligi.
O zwycięstwie marzył trener Malfarbu, były reprezentant Polski Tadeusz Grygiel.
Ja już mam dwa srebrne medale w tej lidze. Najwyższy czas, mam nadzieję, że dzisiaj zobaczymy, jak się mecz potoczy, że będę miał złoty medal. Taką mamy wszyscy nadzieję tutaj.
Emocji nie brakowało, choć przez dwie kwarty wydawało się, że malfarbowcy zdeklasują rywali, wśród których jedynie Tomasz Jankowski próbował przeciwstawić się ofensywnie grającym podopiecznym Tadeusza Grygiela. Koszykarze Malfarbu cały czas prowadzili kilkunastoma punktami, ale zapomnieli, iż mecz ma dwie połowy. W tej drugiej dominowała ekipa H, złożona głównie ze studentów wrocławskiej A W F. Stąd poczynaniom zespołu, który zrezygnował z trenera, towarzyszył gorący doping urodziwych A W F-jaczek. Doszło do dramatycznej końcówki, którą nerwowo lepiej wytrzymali koszykarze Malfarbu, wygrywając osiemdziesiąt sześć do osiemdziesięciu dwóch. Radość zwycięzców była ogromna, powody do pełnej satysfakcji miał wreszcie Tadeusz Grygiel.
Zawsze nam gdzieś to tak umykało. To, to dwa lata temu jednym punktem, później no niestety yy, ostatnia edycja, no przegraliśmy z tą samą drużyną. Wzięliśmy rewanż. Myślę, że to było fajne widowisko.